Hej Dino, czy chciałbyś nauczyć się kolorów i zobaczyć pociągi?
Oh.
Dobrze, zatem zaczynajmy.
Ah.
Ten pociąg jest czerwony.
Aha.
Ten pociąg jest żółty.
Aha.
Ten pociąg jest niebieski.
Oh.
A ten pociąg jest pomarańczowy.
Aha.
Ten pociąg jest zielony.
Oh.
Ten pociąg jest purpurowy.
Aha.
Ten pociąg jest różowy.
Aha.
Wspaniale! Dzisiaj nauczyliśmy się tylu kolorów.
Oh.
Czerwony, żółty, niebieski, pomarańczowy, zielony, purpurowy i różowy. Do zobaczenia następnym razem i na nowej przygodzie.
Aha.
Hej Dino, co się stało?
Ah.
O nie, zgubiłeś wszystkie zabawki w wesołym miasteczku? Nic się nie martw, Dino, razem odnajdziemy je wszystkie.
Uh-huh. Uh-huh.
Czy już widziałeś je gdzieś, Dino?
Tak, masz rację. Tam jest czerwony wóz strażacki. Czerwony. Widzisz jeszcze jakieś zabawki? Tak, masz rację. Tam jest pomarańczowa koparka. Pomarańczowy. Szukajmy dalej. Tak jest, Dino. Żółty buldożer. Żółty. Dalej, buldożerze. Czas wracać do domu. Szukajmy dalej, Dino. Zobacz, trzy naraz. Zielona śmieciarka, niebieski radiowóz i purpurowa wyścigówka. Zielony, niebieski i purpurowy. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Brakuje jeszcze tylko jednej zabawki. Czy wiesz, gdzie ona jest? Gdzie ona jest, Dino? Tak jest, Dino! Różowy dźwig! Wspaniale! Znaleźliśmy wszystkie twoje zabawki. A może przejedziemy się jeszcze raz i powtórzymy kolory, których się dzisiaj nauczyliśmy?
Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, purpurowy i różowy. Do zobaczenia, przyjaciele! Hej Dino, cześć Marku, jak się miewacie? Dino, czy chciałbyś upiec ciasto i nauczyć się 7 kolorów tęczy z nami? Okej, więc zaczynajmy. Niebieski,
Aha. Oh. Huh? Oh.
czerwony,
Oh.
żółty,
Oh. Huh?
zielony,
Uh-huh. Uh-huh.
lazurowy,
Oh. Huh? Huh?
Pomarańczowy. Fioletowy. Wspaniale, Dino! Udało ci się upiec tęczowe ciasto. Nauczyliśmy się też wszystkich 7 kolorów tęczy. Czy chciałbyś je powtórzyć? Niebieski, czerwony, żółty, zielony, lazurowy, pomarańczowy i fioletowy. Do zobaczenia, przyjacielu! Hej, Dino, czy dzisiaj są twoje urodziny? Wszystkiego najlepszego, Dino! Na twoje urodziny przyjdą przyjaciele? Zobacz, już tu są. Witajcie wszyscy! Wygląda na to, że każdy ma prezent dla Dina. Jesteście takimi dobrymi przyjaciółmi. Otworzysz swoje prezenty, Dino? Żółty prezent jest od Ethana.
Juhu!
Zobacz, Dino! Żółta wywrotka od Ethana. Dziękujemy ci, Ethan. Różowy prezent jest od Diny. Zobacz, Dino! Różowa trąbka. Dziękujemy ci, Dino. Haha! Czerwony prezent jest od Teda.
Wow, czerwona piłka! Dziękujemy ci, Ted. Masz przewspaniałych przyjaciół, Dino. Zobaczmy, jakie prezenty dla ciebie przynieśli. Ethan przyniósł ci żółtą wywrotkę. Dina przyniosła ci różową trąbkę. A Ted przyniósł ci czerwoną piłkę. Haha! Dobrze się bawcie z Dinem. Pa, pa, moi przyjaciele!